Znalazłeś to w tym miejscu?
Tak, nawet nie musiałem tego długo szukać.
To by się zgadzało.
Przestańcie, przecież to jest jakaś zabawka.
Sama jesteś zabawka.
Siemano, mordeczki. Macie zadanko z matmy? Co wy tam macie?
Nic takiego, to chcesz to zadanie?
Dobra, dawaj, dawaj. O, dzięki. Co ty tutaj masz? Wow, skąd to macie? Ze śmietnika?
Cicho, oddawaj to.
No to nie oddam wam tego, co to jest?
Kamil, powiedz mu, jak to było.
Dobra, nie mam czasu, siema.
Było blisko.
W sumie my też nie wiemy, o co w tym chodzi.
Wszystko zaczęło się od tego dziennika, który znalazłem w starej czapce, którą znalazłem na strychu. Przeczytałem ten dziennik, przetłumaczyłem niektóre części, ale w tym miejscu wszystko się urywa. Jakieś symbole, mapy, współrzędne, jakieś rysunki.
Na mapie jest zaznaczone miejsce, w którym znalazłeś klucz, a niedaleko stamtąd znajduje się bunkier.
Pokaż mi to. Faktycznie, to było w tym miejscu.
Dobra, to może się tam wybierzemy.
No to co? Zbieramy się i idziemy.
Dajcie spokój, dzisiaj jest już późno. Może jutro się tam wybierzemy.
I co, wejdziesz tam i wrócisz po sznurku czy po okruszkach? Wiesz, jakie rozbudowane są takie bunkry?
Nie no, w sumie dobra. To jeszcze poszukam coś w internetach w domu.
Dobra, to widzimy się jutro rano, przed szkołą.
Nie ma sprawy. Mamo, nie jestem głodny!
Znowu nic nie będziesz jadł!
Dobra tam!
Siema, oto moja kompilacja starych nagrań Niemców z roku 1945 i 1986. Zapraszam do oglądania, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Brianek12.pl.
Oh, Scheiße. Mein Name ist Heinrich Hagendorf und diese Kassette ist mein Testament. Wenn es mit mir etwas passieren würde, so, es gibt Leute, die möchten, dass ich schweigen werde, aber ich kann nicht schweigen. Im 45 war ich Obersturmbannführer SS Oberkommando Ing. Ing, das ist der Gott im altgermanischen Glauben. Wir könnten diesen Krieg gewinnen. Prost.
Ja. Leider ist es schrecklich passiert. Alles komplett kaputt. Nur eine Sache ist geblieben. Der größte viereckige Metallkisten. Obiekt 205. So. Wir müssen sie lassen und haben gut versteckt im Eingang zum Bunker. Niemand hat es ihn gefunden. Niemand. Ich warte jetzt auf meinen alten SS-Kameraden Martin. Und fahren wir mein Notizheft finden, das ich vor Ewakuation versteckt habe. Dort ist alles. Noch eine Sache. Es ist sicher Martin. Ja.
No, siema koleś. Słuchaj, wpadaj z tym notesem. Znalazłem jakiegoś Heinrich Hagendorf w internecie.
Dobry. Jestem najszybciej jak mogę. Mam notes. No, po co miałem przyjść?
Słuchaj koleś, znalazłem jakiegoś Heinricha Hagendorfa w internetach. I w sumie to jest jakiś koleś, który może wiedzieć coś o naszej sprawie.
Heinrich Hagendorf. A coś więcej mi o nim powiesz?
No chodź zobacz sam.
Rzeczywiście. Ciekawe.
Wielu ludzi myśli, że to fake, no ale my mamy notes przecież.
Heinrich Hagendorf. Haha. To może być jego dziennik.
Serio? Dobra, zostaw mi ten dziennik, a ja sobie zobaczę, gdzie może być ukryta ta metalowa skrzynia. I do zobaczenia w szkole.
Widzimy się jutro.
Dawaj, Dawid, szybko, nie mamy czasu.
Czy wiecie, co to jest?
A skąd mam wiedzieć? Ale zgaduję, że to ma związek z tym czymś, co wyciągnęliście z ziemi.
To całkiem dobrze zgadujesz. To w ogóle wiecie, gdzie jest Kamil? Bo miał dzisiaj przyjść.
To wy nie wiecie? Kamil jest chory.
Chory! Co za pajac.
Kurde, zapomniałem, że tu nie ma zasięgu. Chodźcie, przeniesiemy się w inne miejsce. Ty, frajerze, dlaczego cię tu nie ma?
A, rozchorowałem się i siedzę w domu. Ty jeszcze coś znalazłeś?
Ty mi lepiej powiedz, dlaczego Weronika o wszystkim wie.
A, bo tak mi podeszła sposobem i się wygadałem.
Aha, kręcicie ze sobą.
Ty głupi jesteś. A dlaczego ja o niczym nie wiedziałam?
Dowiesz się w swoim czasie.
Uspokójcie się, mamy coś do zrobienia.
No dobra, już, już. Spójrzcie, to musi być tu. Dziadek opowiedział mi, jak Niemcy coś zakopywali na zbiegu tych dróg. To musi mieć jakiś związek z Hagendorfem. Dobra, bierz jutro łopaty, idziemy kopać.
Przecież jestem chory.
No co mnie to obchodzi? Idziemy kopać i już.
Przynajmniej jesteś pewien, że to tam.
O, hej, widzieliście może panią Goś? Zaraz chwila. Co wy tu robicie?
Uczymy się.
Ale że tu na lustrzance?
Musimy już iść?
Czekaj, czekaj, czekaj. Kamil, wydaje mi się, że mamy jeszcze jednego kopacza.
Nagroda wędruje do Dawida za niezwykłe odkrycie stulecia. Brawa!
Co ty tutaj robisz?
Przyszłam z 15 minut temu i nawet nie zauważyłeś?
Zmieniłaś kolor włosów?
Brawo, zauważyłeś w końcu. Ty lepiej patrz, co zrobiłeś.
Ja nie mogę, nagroda koło nosa. Może to się na coś przyda. Lepiej wezmę to ze sobą. No skoro już tu jesteś, to się na coś przydasz. Pomożesz mi się przygotować.
No dobra.
Jesteś pewny, że to tutaj?
Ta, jestem pewien. Kop dalej. Okej.
Doskonale nam idzie.
To może przyjdziesz i nam pomożesz.
O, mamy pomocnika.
Dobra, już jestem. Kop, Daniel, kop.
Może zamiast gadać, to byś mógł nam pomóc, co?
Piętą nie będę kopał.
O, trafiłem na coś twardego.
O, dawaj, kop dalej.
Co macie, co macie?
Jeszcze nie wiem.
Ej, to beton.
Kurde, beton. Rzeczywiście. Dawaj, dawaj, kopiemy. A w ogóle co to za chiński szlaczek?
Sam jesteś chiński szlaczek. To runa Ing.
Co?
Już wyjaśnię. To jest runa Ing. To jest ta runa, o której mówił Hagendorf. Czyli znaleźliśmy to, o co nam od początku chodziło.
Dobra, dosyć tego gadania. Idziemy. Właśnie. Ale tu strasznie.
Ohydne miejsce.
Ty, patrz na to.
Ej, ludzie! A może jednak? Kamil, chodź tu szybko! Co jest? Chyba próbowali to otworzyć.
Co to jest?
Łuski. Gdzieś to chyba już widziałem. Justyna, poświeć. Patrz, widzisz? To samo. Patrz, to chyba wejście na to.
No.
Ty, zobacz, chyba pasuje. Zaczęło działać.
Czekajcie! Gdzie on jest? Uciekamy! Patrzcie, światło, tu musi być wyjście! Podaj mi rękę!
Dawaj! Dalej nas goni? Chyba go zgubiliśmy.